Witam, witam, witam Was bardzo serdecznie w króciutkim filmie. Dzisiaj tutaj nagrywam. Chciałem Wam powiedzieć, że sprzedałem tutaj część XRPK, ponieważ mieliśmy duże wzrosty. Chciałem sprzedać połowę, 50% XRP. Niestety sprzedało się bardzo dużo mniej. Tutaj patrzcie, jedynie około 1000 sztuk, zaraz sobie wyliczymy, się sprzedało, a miałem no wystawione na sprzedaż około 17 tysięcy. Także no trudno. Ważne, że coś się sprzedało. I tak moim zdaniem powinniśmy wybić ten szczyt w długim terminie. Ale teraz właśnie będziemy sobie odkupywać tutaj ładnie, bo patrzcie, co mamy. Tutaj próbowałem sprzedać 50%, sprzedałem, jak widzieliście tam około 3%, między 2 a 3% się udało sprzedać. Także naprawdę malutka część. Ale patrzcie, mamy piękny test tutaj tej linii, więc cały czas trend wzrostowy tutaj ładnie trzyma. I patrzcie tutaj, od czego odbiliśmy. Widzicie, 50, 61 i 8. I tutaj ZZB, także pięknie to nam trzyma. Więc będę już z powrotem odkupywać. Zawsze to więcej sztuk. Sobie policzymy, ile się sprzedało dokładnie. I zaraz sobie odkupimy. A więc tak, sprzedało nam się tutaj XRP za 6747 zł po kursie 6,39.
Także 6,39. Także do 3x można powiedzieć, prawie, no prawie 3x, 200% około. No i dobra. I będziemy odkupywać więcej sztuk w tym momencie za to. Czyli dobra, także tak. Udało się odkupić. Jestem zadowolony. Patrzcie, mamy więcej sztuk. 34 500 3 i no nie, ze 100-200 sztuk nam się pomnożyło, nieważne. W każdym razie jest więcej. I teraz tak, teraz sobie to zapiszemy. Aha, 34 375 sztuk. No, czyli 120 parę więcej. No i git. Fajnie. Także trzeba się cieszyć. No i dobra, podsumowując, tak to wygląda. Sprzedaliśmy około 3% i odkupiliśmy. Zarobiliśmy tym ruchem 128 XRP i mamy razem 34 503. Także szkoda tylko, że 3%, a nie 50%. Ale cóż, nie ma co płakać. Jeszcze będzie dobrze w przyszłości. Także tak to wygląda. No niestety się nie sprzedało. Szybki zjazd mieliśmy i tyle. Także następnym razem postaram się na czasie nagrać filmik, kiedy sprzedaję, ale po prostu czasu wczoraj nie miałem. Także miłego dnia albo wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.